Mamy taki wzór funkcji kwadratowej. Możemy w nim wyróżnić trzy współczynniki. Jest współczynnik a, czyli liczba stojąca przy x kwadrat. To jest ta jedynka. Jest współczynnik b, czyli liczba stojąca przy x. To jest ta trójka. I jest współczynnik c, czyli liczba stojąca bez x. To jest ta jedynka. Te trzy współczynniki połączymy razem, wyznaczając tak zwany wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli deltę. Delta to jest taka liczba, która będzie nam określała ilość miejsc zerowych funkcji kwadratowej, ale o tym później. Na razie zapoznajmy się ze wzorem. Wzór jest taki. B do kwadratu odjąć cztery razy a i razy c. Ten wzór znajdziesz w tablicach maturalnych. To po pierwsze, czyli dobra informacja, a po drugie jeszcze lepsza informacja jest taka, że zapamiętasz ten wzór do końca życia. Zobaczysz. Jest on bardzo charakterystyczny i przewija się we wszystkich zadaniach dotyczących trójmianu kwadratowego i pochodnych e, takich zadań. Ok, to wróćmy do obliczania tego, tej, tej delty, tej, tego wyróżnika. Ja sobie najczęściej tutaj do tej delty dopisuję w indeksie dolnym x, po to, żeby widzieć, jaka jest y, zmienna funkcji. Tak, bo niekiedy funkcja może być określona na innych argumentach, to znaczy te, te literki, po prostu x-y mogą być zamienione na literkę A, B, C, D i wtedy bym po prostu tylko tą literkę zmieniał, żebym widział, do której funkcji odnosi się delta. Ale to nie jest konieczne, żeby to zapisywać. Ja tak lubię. I teraz mamy tak. Kolejno, do podstawienia trzy liczby do wzoru. Więc ze wzoru otrzymujemy trzy kwadrat odjąć cztery razy a razy c. trzy kwadrat to dziewięć, cztery razy jeden razy jeden to cztery, dziewięć odjąć cztery to pięć. No i to jest ta wartość, której szukaliśmy. To jest właśnie wyróżnik trójmianu. Delta w tym trójmianie jest równa pięć.